Zuzia, jesteś gotowa z pakowaniem? Musimy się trochę pośpieszyć. Mamusiu, nie umiem się zdecydować, jakiego misiaka mam wziąć. Mm, hmm. Proponowałabym ci wziąć tygryska i twojego ptaszka. Super pomysł, mamo. To i tak są moje ulubione. Wspaniale, ale teraz się pośpiesz. Tak. Marysia, też się pośpiesz. Dobrze, mamo. Mój tygrysek i mój ptaszek. Jestem gotowa, juhu! Okej, mm, moją komórkę wezmę i mój tablet. A więc e, spakuję koniecznie moją ulubioną sukienkę, piżamkę, a bluzkę i tutaj jeszcze właśnie coś takiego. A resztę to mama spakowała. No to schodzę na dół. Cześć, tata. Mua. Powyłączane jest wszystko? Tak. No to możemy startować. Hurra! Cześć, kochany domku. Wow! Wow! Tak mi się tutaj podoba! No nie spodziewałam się, że tutaj tak fajnie. Wspaniale jest. Ile basenów tutaj! No możecie później wskoczyć do basenu. Marysia, patrz, telewizor jest. Cool! I jaka super kuchnia. No, podoba mi się tu. Chodźcie, walizki damy tam. Wow, jaka piękna sypialnia! Super! A ja tu moją walizkę położę. A ja tutaj. No, a my do szafy damy walizki. Mm, mm, a, a, to łóżko, ten kojec to ma być moje. Tak, no zobacz, jakie fajne. Ja nie będę spała w takim łóżku dla babyka. Zuzia, nie przejmuj się. Wieczorem zdecydujemy, gdzie będziesz spać. Okej. Może pójdziemy najpierw na plażę? Tak! No to chodźmy.
Spryskamy się chłodną wodą. Mogę loda takiego dużego? Później, kochanie. Mm, a tak chciałam. Ale później dostaniesz. Okej, ale teraz chcę do wody. Ja też. No to chodźcie, kochani. Mm, chyba trochę głęboko tu. No chodź, kochanie, odważ się. Woda jest cieplutka. Okej. O, jaka słodka. Wzięłaś rybę do ręki. No wiem. O, tam taka mała wyspa jest. Mogę tam popłynąć? Tak, ale uważaj. Okej, to pa. O, cool. Jeszcze nigdy nie byłam na samotnej wyspie. Uj, tyle tu śmieci leży. Nawet samorobiona lornetka. Wow. A czy to ja w tej chwili zapaliłam ogień? Tym zapaliłam? Hmm, to chyba jakaś taka zapalniczka. O, coś w piasku tu jest schowane. Wow. Hmm. O, wow, skrzynia skarbów? O, mega! O, ciekawe, co tam w środku jest. Eee, złoto? Chyba jestem bogata. Wow. Uuu, wow, monety. A, to nie do wiary. No jedną rzecz chyba mogę zabrać. Mm, nie, to nie. Ale to, z tym będę na pewno bogata. Super, ale teraz lepiej wracam. Mamo, tato, zobaczcie, co znalazłam. Co to? Tatarata. Znalazłaś złoto na tej wyspie? Tak. Pokaż to. Chodźcie, na plaży wam pokażę. Wow, to chyba rzeczywiście prawdziwe złoto. Wow. Jednak sądzę, że powinnaś to odnieść. Dlaczego? Przecież to znalazłam. Możliwe, że ten skarb do kogoś innego należy. Hmm, tak, może masz rację. No to zaniosę go z powrotem.
Dobrze, to oddam, ale chyba małą złotą monetę mogę sobie wziąć. O nie, chyba mama z tatą zauważą. Ach, lepiej zostawię. Ach, życzyłabym sobie taką monetę. Hmm, wracam lepiej. No, na nas już czas. Jutro znowu tutaj możemy przyjść. Okej, okej. Marysiu, wytrzyj sobie porządnie twoją głowę. Dobrze. Gotowa. Super. A teraz ty? Mama? Tak? No obiecałaś mi, że loda dostanę. No wiem, później już czasu nie było. Na szczęście często będziemy na plaży i wtedy kupię ci lody, dobrze? A może małego loda chociaż z zamrażalki, proszę? No dobrze, możecie sobie wziąć. Hurra! Hurra! Chodźcie. Proszę bardzo. Dziękuję. Proszę. Dziękuję. Mmm, pyszne. Tak. Zuzia, kochanie, chodź, już dziewiąta, szykujemy się do łóżka. Późno. No są ferie, wiem, ale no to i tak był wyjątek. Chodź, chodź, kochanie. Mm, dobrze. A ja, mamo? Ty jeszcze nie musisz. O, dzięki. Zuzia. Tu. Musisz jeszcze na ubikację? Nie. Dobrze. O, jestem taka śpiąca. Dobranoc, mamusiu. Mua. O, już zasnęła. Jak słodko. O, nie chcę, żeby się ten urlop skończył. No ja też nie. Dzień dobry, skarbie. Dzień dobry, mamuś. <coughs> Oj, jakoś się źle czuję. A jak mam koronę? No mam nadzieję, że nie. Zmierzę ci gorączkę. Na pewno nie masz korony, tylko no gorączkę po prostu. Idę po termometr. Termometr jest. No i zobaczymy. Hmm, trzydzieści siedem. Całkiem normalnie. Mama, <coughs> wiesz co, my testujemy się w szkole. To zobaczę. Ja po prostu mam tylko kaszel. Okej, to tak zrobimy. To szykuj się, idź się ubierz, Marysiu. Okej, mama.
O, niedobrze mi. O. O. O.